Jaki jest Wasz ulubiony mem? W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, czyli mniej więcej w czasie, kiedy Steve Jobs wypuszczał na rynek pierwszego Apple'a, brytyjski zoolog i publicysta Richard Dawson ukuł słowo mem. Memy to nic innego jak informacje przekazywane sobie między ludźmi, które są samokopiujące się, dostosowujące się do otoczenia, zupełnie tak jak geny. Memami mogą być obrazki, tak jak na przykład Grumpy Cat, mogą być piosenki, jak na przykład sto lat, czy pozdrowienia, które są modne w danym momencie, jak siema czy narka. I wraz z rozwojem mediów społecznościowych memy rozprzestrzeniły się niczym wirus i stały się obowiązkowym punktem wielu marek, jeżeli chodzi o ich strategię komunikacji. I tak, wiem, wiem, teraz mi powiecie, oczywiście w B dwa C to można, ale jeżeli chcecie znaleźć przykład w B dwa B, gdzie to podejście również działa, to spójrzcie tylko na komunikację Sharebee, gdzie bardzo fajnie wykorzystują zdjęcia ze swoich sesji, e, które robią autorsko, do odpowiedzi, do tworzenia memów na bieżące wydarzenia. W związku z tym, e, warto przemyśleć, czy taka komunikacja, która pokaże waszym <laughs> odbiorcom, że dokładnie rozumiecie ich język oczekiwania, e, i to, jak się w danym momencie czuje, nie będzie dla was dobrym wyjściem, szczególnie w kontekście nadchodzących świąt czy różnych, e, okoliczności w kalendarzu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, co działa w marketingu Sharebee, to koniecznie zobaczcie odcinek Surowo o marketingu, gdzie Bartek Ziemiański zdradził mi kulisy ich strategii marketingowej. Także serdecznie zapraszam.